Hejka, spędźcie ze mną dzień na waksy campie. Ja jestem Oliwka i dopiero co zaczynam swoją przygodę w social mediach, więc będzie mi bardzo, bardzo miło, jeżeli zostawisz tutaj obserwację. Na początku poszłam na śniadanie, potem ćwiczyłyśmy z dziewczynami rolę na casting do odcinka waksowego. Następnie miałyśmy zajęcia z social mediów z Piotrem oraz Bleckim. Zajęcia były bardzo inspirujące i dające do przemyślenia, ponieważ mówiliśmy też o hejcie. Sprawdzaliśmy Bleckiego, czy zna tekst własnej piosenki.
Mówią: oh my god, wczoraj nas nie chciały, ale dzisiaj nie mają szans.
Po tych zajęciach poszliśmy na zajęcia kolejne z Kasią oraz panem Konradem, aktorskie, przygotowujące do castingu. Musieliśmy wystąpić przed wszystkimi publicznie i to było lekko stresujące. Jednak dałyśmy radę, było nas słychać, więc byłyśmy bardzo zadowolone. Po nas wystąpiło jeszcze kilka grup, którym również poszło bardzo dobrze. Później mieliśmy obiad i w tym roku na Waksy Campie jest nas 158. To jest ogromna liczba. Około godziny 17 mieliśmy meet and greet z Kacprem, z Piotrem Bleckim oraz Pauliną. Po meet and greetach oczywiście był już casting i właśnie tutaj idziemy na ten casting. Tutaj my bardzo zadowolone, bo wszystko poćwiczone, wszystko nam się uda, pewne siebie i byłyśmy mega uśmiechnięte. Na castingu poszło nam naprawdę bardzo dobrze i tu macie naszą reakcję po castingu.
Castingu, jak się czujecie? Emocje!
Cudownie było!
Czekamy do jutra. Jak się nie uda, to...
Nie, ja się poryczę chyba.
Jakiś koszmar.
Ej, bez kitu! Poszłyśmy do pokoju się jeszcze pocieszyć i ogarnąć na kolację. Tak, później zeszłyśmy na kolację. My mamy kolację w wersji szwedzkiego stołu. Ja zjadłam dwie bułeczki z takimi standardowymi dodatkami. Mieliśmy tańce i losowanie do waksowego sklepiku. Meet and greet z Julką Stanczenko. Błagam, pomóżcie mi dobić lajki od Julki i wpadajcie na przypiętego TikToka. Kupiłam figurkę, której opening zobaczycie na TikToku. Razem z Kasią i panem Konradem oczywiście. Potem nagrywałyśmy jakieś śmieszne TikToki w trójkę i poszłam spać.